Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam dzisiaj w kolejnym, moi drodzy, odcinku z... No właśnie, z czego? Nie jest to, moi drodzy, ani Brawl Stars, ani Clash Royale, moi drodzy, jest to podróbka Brawl Stars. Dobrze słyszycie, jest to dosłownie podróbka Brawl Stars i zaraz sami się o tym przekonamy. Ja osobiście jeszcze w tą grę nie grałem i jestem bardzo, bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie, ponieważ pisaliście mi w komentarzach oraz pisaliście do mnie na fanpage'u, żebym właśnie tą grę zagrał, bo ona jest bardzo, bardzo dziwna i jest to podróbka, tak więc, moi drodzy, sprawdzimy to, więc już widzimy się już za chwilę. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już właśnie w samej grze, już na sam start. Wygląda to bardzo, bardzo niekorzystnie, ponieważ, moi drodzy, sami widzicie, że gra jest pionowa, więc no troszeczkę no stary tryb, ale jak podróbka to podróbka. Jak na razie zbieramy sobie tutaj jakieś gemy, które no wyglądają dosyć jakie krzaki dziwne. Ja pierdzielę, ale mamy krzaki, czekajcie, moi drodzy, o co tutaj chodzi w ogóle? Click on enemy to fire, aha, czyli muszę klikać na ludzi, no dobra. No to klikamy w takim razie. Aha, czyli tutaj nie ma, a nie jest, jest jednak. Dobra, myślałem, że nie ma. Dobra, ale ja chcę tutaj strzelać. Halo, dobra, moi drodzy, strzelamy tutaj na tą panią na górze. Tutaj jest ten magiczny przycisk. No okej, good job dostaliśmy. Co tu się w ogóle dzieje w tej grze? Masakra. Dajmy sobie nick, damy sobie e-transfer. Taki nick sobie, moi drodzy, damy. Nie wiem, dlaczego taki nick daliśmy, ale dajmy sobie taki nick. No i zagrajmy na Grab Gamesie. Dobra, zagrajmy na Grab Gamesie. Wybierzmy bohatera, który w sumie jest tutaj tylko jeden, ale moi drodzy, no jeżeli jest bohater, tak więc, moi drodzy, widzimy się już za chwilę. Dobra, moi drodzy, ten tryb to jest po prostu gem grab w Clash Royale. Dobra, nawalamy się tutaj. Ogólnie włączyłem myszkę, żebyście widzieli, gdzie jest moja myszka, bo sami zobaczcie sobie, że tutaj ja nie najeżdżam na ten przycisk myszką, tylko ja najeżdżam. Dobra, czekajcie, super umiejętność mam. Wchodzi... O, ale mnie zabili. <laughs> O nie, odliczanie się zajęło. Bo chcę wam, moi drodzy, pokazać, że ja tutaj gram, po prostu naciskam tą myszką właśnie w te miejsca. Sami sobie zobaczcie, dobra. Chodź tutaj, gościu. Oj, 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 ale mnie tutaj piernął nieźle. Oj, dobra, tutaj, o Boże, moi drodzy, ale wiecie, co ogólnie mi się podoba w tej grze? Naprawdę podoba mi się te flagi, które są wywieszone nad bohaterami, bo to bardzo, bardzo jest ciekawe, prawda? Bo możemy sobie zobaczyć, kto jaką ma narodowość. Dobra, zbieraj tego gema na gem grabie tutaj podrabianym. Cyk, tutaj wjeżdżamy na oponent, no halo. Jejku, ile to się przyładowywało. Dobra, Justina sobie tutaj zniszczyliśmy. Star Power klikniemy i cyk, Sykalafon. Ale to jest w ogóle Shelly. No co to za podróba jedna marna, naprawdę jejku. Ten bohater to jest po prostu Shelly. Dobra, naładujmy troszeczkę sobie życia, uwaga. Już ponad 200, dobra, ale bardzo krótko, znaczy bardzo mało życia dodają. Dobra, Justin, nie świruj pawiana tutaj.
Oj. Oj. Dobra, mamy, moi drodzy, super umiejętność teraz załadowaną. Niech troszeczkę sobie jeszcze podleczę życia. Może wskoczymy może na moich przeciwników bardziej od tyłu. Zaraz. O, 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 o. No gościu. Cyk. Super umiejętność tutaj wlatuje. Ajajaj, ale mnie zabili niestety. Odliczanie mają, moi drodzy. Musimy ich szybko zabić, aby ten. Skończyło im się odliczanie, bo musimy już tutaj do naszych przeciwników podejść. Tam widzę, że gemy gdzieś pogubili, ale dobra, tutaj Star Power Co te gemy się tak rozsypały, moi drodzy, po całej planszy? Co jest grane? Halo, co to jest za gra jakaś? Co? Jak ona jest dziwnie zrobiona, naprawdę. Nie to, że się strzela klikając na ekran, co jest mega dziwnym rozwiązaniem. Dobra, czekajcie, mamy jeszcze 8 sekund. O nie, kto mi zdedał? Nie dedajcie mi tu. Halo, halo. Dobra, no nie. Nie zabiłem gościa. Ajejku, no masakra po prostu jakaś. Dobra, idziemy, idziemy, chłopaki. Nie, halo, coś się zawiesiło. Dobra, idziemy, idziemy, moi drodzy. Patrzcie, cyk. Tutaj oj, super umiejętność w drugą stronę poleciała, ale dobra, zbieramy gemy. Gemy się w ogóle rozsypały po całej planszy, co jest, no, nie wiem, dziwne. Na pewno dziwne. Co? Aj, dawaj, dawaj, dawaj go! <laughs> Ile ten gem grab trwa? Co, przegraliśmy to? What? Jak my to przegraliśmy? No nie mam pojęcia, w ogóle cały czas ten gem grab trwał, nie dało się nikogo zabić i nagle przegraliśmy. Okej, ale może obczajmy sobie, jak wygląda menu właśnie w tej grze, bo te menu jest bardzo podobne do menu kiedyś, jak wyglądało jeszcze, wiecie, te w starszych edycjach właśnie Brawl Stars jak wyglądało. I menu jest dosyć dziwne. Przed chwilą graliśmy sobie postacią, która była bardzo, ale to bardzo podobna do Shelly. Jestem osobiście ciekawy, moi drodzy, czy są tutaj różnie. O kurde, Jack Sparrow jest tutaj. <laughs> Pirate Jack się nazywa, no czyli Jack Sparrow, tylko pewnie nie chcieli pisać, bo się bali o prawa autorskie. A tutaj mamy, moi drodzy, jeszcze jakieś inne tutaj czempiony. Dosyć dziwnie to wygląda, bo sami zobaczcie, na przykład ten gościu, aha, tutaj mamy skiny, które możemy sobie odblokować za gemy, których mamy 20, a swoją drogą po ile są gemy? 20 zł, no takie powiedzmy, no nie są aż takie drogie, aczkolwiek no, kto by chciał w takiej grze kupować gemy, prawda? Jak to nikt na dobrą sprawę nie gra. No ale dobra, spróbujmy sobie zagrać, moi drodzy, kolejną walkę. Chyba cały czas mamy niestety jednego bohatera, nie możemy go odblokować, aha. Potrzebujemy 20 tych krążków, żeby odblokować właśnie tego bohatera. No to dobra, zagrajmy sobie, moi drodzy, jeszcze jednego gem graba i zobaczymy, jak to tutaj będzie. Dobra, moi drodzy, kolejny gem grab. Mapa się zmieniła, co jest najciekawsze. Nie jest to ta sama mapa, czyli nie jest to tak samo. Czekajcie, ja mogę coś napisać na... Emotki są! Ej, to jest mega dobre! Emotki akurat mi się mega podobają. Dobra, tutaj jedziemy z kolesiem. Dobra, uwaga, podchodzimy tu. Star Power już ładuje. O, O kurde, ale go zniszczyliśmy, daj, śmiejemy się tutaj. Transfer, moi drodzy, tutaj wysyła emotikonki, cyk, tutaj z Eshajem. Dawaj, dawaj, dawaj go. Oj, meteoryt a nie, to nie jest meteoryt, to jest leczenie. Dobra, ładnie, moi drodzy. A nie, to jest w ogóle leczenie dla drużyny przeciwnej. To może jakiś to jest umiejętność jakiegoś bohatera. Podchodzę tutaj. Oj, kurde, ale mnie zabił w ogóle. Naprawdę, to grafika jest tak, tak słaba, moi drodzy, że ja w sumie nie wiem, co tak na dobrą sprawę się tutaj dzieje w tej grze. Bo naprawdę jest dziwna grafika. O, tutaj. Aj, tutaj cyk, ktoś mnie strzela. W ogóle co to są za dźwięki w tej grze? Halo. Dobra, wcisnąłem sobie Star Power. What? Jak oni mnie tak zabili? Masakra. Dobra, moi drodzy, podchodzimy, łapiemy tutaj tego gema. W ogóle ten wygląd gema jest taki mega dziwny, okej. Tutaj hiszpański, z Hiszpanem gramy, o tak powiem. I to jest w ogóle flaga Ghany? Czy mi się coś pomyliło? Dajcie, moi drodzy, znać. Dobra, cyk tutaj, aj, no nie, znowu mnie zabili, kurde, ratujcie mnie, moi drodzy. Ale te emotki są naprawdę świetne, mega fajnie wykorzystanie tych emotek. Wydaje mi się, że nawet Brawl Stars mogłoby skopiować z tej gry te emotki, serio? O tu, dawaj gościa, ładnie. Gemy się rozsypały po całej planszy. W ogóle nie było animacji rozsypujących się gemów. Po prostu gemy się rozsypały. Dobra, dawaj Adolf. Adolf, nie będę mówił jaki Adolf, mam nadzieję, że nie ten, o którym, moi drodzy, myślicie. Dobra, ładnie. Dobra, damy sobie emotikonkę. Dawaj, dawaj, ruszaj się, kolego, transfer. Dobra, moi drodzy, damy łapki do góry. Tylko ogólnie te emotikonki nie wyświetlają się nad bohaterem, tylko one się wyświetlają w formie czatu. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale też nie jest na pewno jakieś tragiczne, no nie, to rozwiązanie. Tutaj cyk, ładnie, walnęliśmy tutaj Adolfa. Kurde, ale Adolf nas zabił. W ogóle ten gościu gra Dynamike'em, tak mi się przynajmniej wydaje, że on gra Dynamike'em. I sama ta mapa... Nie, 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 gościu... O, czekajcie, podejdziemy. Podjeżdżamy w golesia, ładnie, cyk, zabiliśmy go. Chyba uda nam się wygrać tą mapę, tak coś czuję. Aha, nie możemy rozwalać murków. Tutaj, tutaj, ładnie go zgasiliśmy. Dawaj, dawaj. Dlaczego nam się odliczanie nie zrobiło? Aha, bo ktoś nas zabił. Dobra. No dawaj, dawaj go, ładnie, dobra, zbieramy gemy, moi drodzy, bo musimy zrobić odliczanie. Dobra, wygraliśmy, moi drodzy, mamy czas. Dotrwaliśmy chyba do czasu i tak, moi drodzy, wygraliśmy swojego pierwszego gem graba w grze, która nawet nie wiem, jak się nazywa w sumie, bo jest jakaś taka mega, mega słabo dziwna. I w ogóle sami zobaczcie, to nie jest gem grab, bo pewnie się bali, wiecie, jakieś prawa autorskie czy coś w tym stylu, tylko to jest Grab Gems. To nie jest Game Grab, tylko to jest Grab Games. Masakra, moi drodzy. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze. Ja uważam, że ta gra jest mega słaba. Tak na dobrą sprawę ta gra jest słaba. I dajcie znać, moi drodzy, co o tej grze myślicie. Tak więc dzięki jeszcze raz za oglądanie. I ogólnie dajcie znać, czy odcinek wam się spodobał. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i cześć.